Od kwietnia stu polkowickich seniorów ma bezpłatny dostęp do opasek bezpieczeństwa połączonych z całodobowym centrum teleopieki. Taką możliwość zapewnia im program osłonowy Korpus Wsparcia Seniorów na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok.
W chwili obecnej wiemy, że po pierwszych trzech miesiącach użytkowania tych opasek skorzystano z nich ponad dwustukrotnie. To bardzo wysoki wskaźnik.
Od początku realizacji programu przycisk S O S wciśnięty został przez nich prawie sto razy. Nawiązano ponad dwieście sześćdziesiąt połączeń z telecentrum. Na wezwanie dyspozytora osiem razy interweniowali ratownicy medyczni.
Dużo sytuacji indywidualnych jest przez telecentrum monitorowane. Telecentrum przesyła do ośrodka raporty, informuje, jak coś się dzieje na bieżąco i tutaj w tym przypadku tego typu właśnie zgłoszenia są odbierane przez pracownika telecentrum i następuje szybka reakcja. Cztery razy w jednym miesiącu, to znaczy w maju i cztery razy w czerwcu przyjeżdżało pogotowie. Także te sytuacje zagrażające życiu na pewno miały miejsce.
Przypomnijmy, że opaski pracują dwadzieścia cztery godziny na dobę i pozwalają seniorom na bardziej komfortowe funkcjonowanie.
Bardzo pozytywnie oceniam tą opaskę, bo że jakichś sytuacji drastycznych nie było, żeby musiał z niej korzystać, prawda? Ale gdyby coś się stało czy coś, to opaska bardzo szybko reaguje.
Bardzo się czuję bezpiecznie, komfortowo i jakbym była zdrowsza o, o pięćdziesiąt procent. Dzięki tej opasce, bo wiem, że ktoś tam nadzoruje moje, moje zachowanie, moje e, po prostu samopoczucie, jakie nie mam e, zastrzeżeń żadnych, jestem zadowolona, a bardzo chciałabym podziękować pani dyrektor, panu burmistrzowi za tak piękny gest w stosunku do seniorów.
Seniorzy chętnie korzystają z programu, wiedząc, że ich wzmocnienie psychiczne przekłada się na lepsze samopoczucie.